W końcu jest przebudowany park, wygląda w ten sposób, czyli tutaj mamy latające, tutaj mamy wodne, tutaj mamy roślinożerne dinozaury i tutaj mamy mięsożerne wraz z Omegą 9. Jest jedna rzecz, która mi nie pasuje w tym parku, mianowicie te wszystkie budynki, trzeba by było coś z nimi zrobić, jakoś fajnie je właśnie zagospodarować, żeby to lepiej wyglądało, bo przez to mam po prostu dużo, bardzo dużo pustej przestrzeni, ale to się pomyśli nad tym kiedy indziej, żeby to jakoś fajnie wyglądało, a na razie są upnięte, żebym po prostu tą wieżą mógł zgarniać jak najwięcej kasy, żeby było po prostu jak najmniej klikania. Także witajcie w kolejnym odcinku Jurassic World. Powoli się zbliża moment, gdzie otworzę tą paczkę, chociaż już nawet nie myślałem nad tym, czy by się jeszcze nie przemęczyć parę dni i otworzyć sobie dwie takie paczki. To by było chyba też spoko, ale zobaczymy, jak to będzie. Coś mam tutaj. O właśnie, mam trzy nowe stworzenia, którymi chciałem się pochwalić. Po pierwsze mamy oczywiście T-Rexa, a wy przez ten czas możecie strzelić lajka pod tym filmem, byłoby mi bardzo miło. No i jeżeli tego nie robicie, to subskrybujcie kanał. Dzięki temu nie przegapicie żadnych filmów. Mamy tego T-Rexa, nie będę na razie go ulepszał na 10 poziom, znaczy nie będę na razie robił ewolucji, ponieważ mam mało dinozaurów, które walczą i ktoś mi po prostu to poradził. Później mamy hybrydę. Okej, tej hybrydy jeszcze nie widziałem, ona była kupiona z paczki. Aha, to jest latająca hybryda. Uuu, ej, ma naprawdę dobre statystyki. Wydaje mi się, że to będzie mój najmocniejszy dinozaur aktualnie. Tak patrząc na to, o, widzę, że jest mały problem. O, mogę to? A, to weźmy sobie tak. O, dostałem nawet jakąś odznakę. No i będę musiał zaraz zacząć wykluwać kolejne dinozaury, ponieważ no z tym jest taki mały problem. Czekajcie, czekajcie, co to jest? A, tego też mi gościa brakowało, żeby wykonać jednego questa. Czyli mam teraz trzy różne typy właśnie tych stworzeń, także sobie weźmy go od razu wbijmy na 10 poziom, bo będzie mi potrzebne. Hybrydy można nimi robić. O kurde, nawet nie miałem o tym pojęcia, że tutaj jakieś hybrydy będą wchodziły w grę. Dobra, mamy paczkę jakąś do otwarcia. Tutaj pewnie i tak mi nic nie poleci, no więc nawet nie zwracam już na to uwagi. 15 punktów. 14 tysięcy tych 2000 dolarów, no trochę dolarów straciłem, nie ukrywam. O, tutaj jest jakaś, okej, paczka z hybrydami. Zobaczmy tylko, jaka jest paczka dla VIP-ów, ta tańsza. To są... Chwila, czy to są... A, to są same wodne stworzenia, no to nie, no nie. Czyli wczoraj jak sprawdzaliśmy tam, to była dokładnie ta sama paczka. Dobra, od razu muszę zacząć wykluwać kolejne dinozaury, ponieważ jest taki problem. I ten problem nazywa się potrzebuję 100 dinozaurów w moim parku. Dlatego wezmę sobie Areo Titana, niech sobie się wykluwa i weźmiemy sobie jeszcze jakiegoś innego. Nie wiem, czy tego już mam na 40 poziom wbity.
Ale z drugiej strony nie mam tak naprawdę nic innego do wykluwania, więc dobra, niech ty się wykluwaj, kolego. Możemy sobie tego przyspieszyć, także spoko. Nie wiem, ile mam dinozaurów, za chwilę to sprawdzę, ile mi tam brakuje. Bo to też tym też trzeba będzie się zająć i naprawdę ja... O, wywaliło mi grę. No właśnie, dlatego do tej pory unikałem przegospodarowania parku na odcinku, ponieważ mi crashuje grę, gdy tylko przenoszę budynki. Jakoś wczoraj udało się to zrobić, ale normalnie tak to wygląda, że budynek przenoszę i cyk, jest, no i jest problem. O, widzicie, mi cofa nawet troszeczkę progres. To jest w sumie ciekawe. Czy można byłoby to jakoś abuzować? I wydaje mi się, że można byłoby to abuzować, ponieważ miałem taką sytuację, na razie postawmy sobie tutaj, miałem taką sytuację, o której chyba nie mówiłem jeszcze tutaj na filmie, że przez przypadek gdzieś na początku mojej przygody użyłem chyba, nie wiem, z 200-300 dolarów do tego, właśnie żeby przyspieszyć jakąś kreaturkę, żeby się wykluła i zaraz po tym wyłączyłem grę, bo się wkurzyłem, bo miałem naprawdę mało tych dolarów, a i większość użyłem. Tam chyba 600, bo nieważne, jakieś 600 dolarów użyłem. No, wyłączyłem grę i później mi zwrócili te dolary. I zastanawiam się dlaczego. <clears throat> O co tam dokładnie chodziło, dlaczego to zostało zwrócone i zobaczmy. O, 814 254, mało ma ataku, ale poza tym raczej się nada, więc jest git. Dobra, czas otworzyć jeszcze tą paczkę za reklamę. No i z której oczywiście też nic nie poleci. Standardzik już i pomyślałem, że zrobimy sobie Battle Stage'a, bo tam dostanę punkty DNA, w sumie teraz punktów DNA mam dość dużo, ale na przykład dowiedziałem się, że na chyba Indominusa Rexa potrzeba 30 albo 40 tysięcy. Coś takiego, to ja jak to usłyszałem, to oj, było ciężko. Oczywiście muszę powiedzieć, że na ten design parku sam nie wpadłem, a to pomogła mi pewna tajemnicza osoba, pozdrawiam tajemnicza osoba i dziękuję za pomoc oczywiście w pokazaniu <laughs> designu swojego parku, tak, bo no, ściągnąłem ten design park od niego, ale wiadomo też masa osób ma taki design w swoim parku. Dobra, biorę od razu tą bitwę. Nie ma niestety nic za VIPa, bo no wczoraj wszystkie te były rozegrane i chyba co jest? E? Czemu nie mogę? Okej, myślałem, że coś się popsuło. Wodny mięsożerny i wodny. Wiecie co? Ja wczoraj to próbowałem przejść i mi to nie wyszło. Znaczy, no przegrałem, po prostu przegrałem. Także miejmy nadzieję, że dzisiaj pójdzie mi troszkę lepiej. Dobra, ja bym sobie wziął tak, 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 tak. Coś takiego. No, trzy hybrydy, po prostu walka trzema hybrydami. To w końcu mam pełen team z hybryd zrobiony. Dobra, odkładam sobie jeden punkcik, nawet nie sprawdzamy, co tam przeciwnik ma. I przypomniałem sobie właśnie, że wczoraj, tak jak mówiłem, wczoraj tą walkę próbowałem przejść i tego Battle Stage'a i mi się nie udało. Zostało 1 HP przeciwnikowi, dosłownie 1 HP, 1 HP.
O kurde, 2 punkty pod obronę użył. A to, no nie spodziewałem się tego. Myślałem, że sobie odłoży, żeby mnie zaatakować. Dobra, teraz z 2 punktami, okej. Czyli będę miał otwartą drogę teraz do ciebie, dziękuję. Czyli robimy tak, o, to jest mięsożerny, więc i tak będę mógł odłożyć, bo raczej mi nic nie zrobi. Spoko. Chciałbym oczywiście tym zawalczyć, nie? Tą hybrydą, ale nie wiem, czy będzie mi to dane, bo no idzie mi dobrze teraz ta walka i chociaż może z tym... O nie, zmienił. Zmienił dinozaura, ciekawe. Dobra, to ja też w sumie mogę sobie zmienić. Mam 6 punktów. A chcę zobaczyć, jak ty w ogóle wyglądasz. To jest... Czego to jest hybryda? To okej, to jest tego latającego i Zaurusa. Nie wiem, który to jest. Nie mam pojęcia. Dobra, wszystko pod atak. O kurde, jeden pod obronę dałeś. No to... <laughs> Na pewno dobrze to zadziałało. No i co? Teraz ty na 35, kolego. No raczej też mi nic nie zrobisz. No co ci będę ukrywał? No nie masz najmniejszych szans, żeby... O, chociaż? Aha. Oho, no... Dobra, słaby mały wypadek przy pracy, ale i tak to wiecie, nic nie zmienia kompletnie. Bo i tak poszło mi dobrze, poszło dobrze, wygrany Battle Stage, wygrany. Dobra, teraz jeszcze bym otworzył, wziął udział w jakimś evencie albo czymś takim. Wiem, ja miałem daily questy zrobić, okej, bo ja nie mogłem zrobić tego daily questa, ponieważ czekałem z nagraniem odcinka, żeby mieć 3 różne typy właśnie tych stworzeń, dzięki czemu teraz mogę sobie iść tutaj, Cenzoik, kliknąć tą trójeczkę i będę mógł sobie zawalczyć właśnie... Uuu, super bestie. Okej, aha, jest mniej niż 1%, dobra, nieważne. <laughs> Jak mówię, kurde, naprawdę taką paczkę za wygranie PvP? Ale dobra, ja szybko sobie to rozegram i widzimy się, jak już będę miał wszystkie daily questy zrobione. W ogóle planowałem przegrać tę walkę, bo ja zawsze jak są te walki PvP, to po prostu wciskam losowe rzeczy, żeby jak najszybciej to przegrać, a okazało się, że mój przeciwnik, mimo tego, że miał 2 legendarne stworzenia, no to przegrał ze mną. I to jest ciekawe w sumie, nie? Że zależało mi na przegranej, a wygrałem, a jak chcę wygrać, to przegrywam. Dobra, mamy koło, z którego pewnie dostanę, uwaga, dostanę wielkie gówno, tak, 7000, wow, właśnie takich nagród, takie nagrody chcę, nie chcę spinować ten drugi raz, bo i tak jest mały procent szans na to, że się uda. Dobra, kolejne dwa zadanka wykonane. I mam 2 mocy, okej, no dobra, wezmę za te punkty DNA, bo mam ich 15 tysięcy, dostałem z tego, z Battle Stage'a, więc nie będzie mi tak źle wydać po prostu. I tak tego wiecie, ja nie używam, a wykonuję to tylko po to. O! Cena wzrasta. Aha. Okej, nie wiedziałem o tym. Kliknąłem po prostu na ślepo i to był mały błąd. Dobra, Rare, Berserk. Increase attack stat 40%. Zarąbiście, i tak tego nigdy nie użyję. Dobra, mamy to. Gotowe, gotowe. I chwila, czy coś jeszcze mam? Zanim otworzę sobie tą paczkę, czy coś mam ogarniętego? Eventy są słabe, bardzo słabe. Tutaj mamy niby same mięsożerne i można ciebie dostać, ale jak sobie to sprawdzałem, No to niby nie wygląda jakoś tragicznie, ale są ile? 3 poziomy? O, gdzie to jest? Tak, 3 poziomy. To na trzecim poziomie pewnie walczysz z jakąś hybrydą na 40 poziomie, więc to nie ma sensu. I tu jest dokładnie ten sam event, no właśnie, że można dostać sobie wodnego gościa. Niby spoko, ale i tak wiem, że z moimi dinozaurami raczej nie mam szans aktualnie. Plus kosztuje to 200 tysięcy, więc no dość dużo. Czekam sobie na kolejne VIP-owskie paczki. Widzę, że za 5 godzin coś będzie. Tego na razie nie ruszam, potrzebuję się jeszcze podszkolić. PvP, no teraz jest aktualnie taki przestój. Nie wiem, czy będzie za niedługo jakiś update, to zadanie będę starał się zrobić jak najszybciej między odcinkami. O właśnie, jeszcze jedzenie sobie weźmy. A, i tutaj mam kolejnego dinozaura. No to dobra, to ciebie możemy wykluć szybko. Właśnie, to jest lifehack, o którym się wczoraj dowiedziałem i naprawdę w ogóle nie zwróciłem na to uwagi. Jeżeli wykluwacie na parę slotów, to weźcie, upewnijcie się, że na pierwszym slocie macie coś, co szybko się będzie wykluwało, a na drugi, trzeci dopiero wrzucajcie to takie lepsze stworzenia. Ale ten pierwszy slot, żeby był, jako że on jest darmowy, to żeby tutaj się wykluwały te słabsze stworzonka. No ja o tym w ogóle nie zwracałem na to uwagi, a rzeczywiście to jest dość dużo zmienia. Dobra, otwieramy tą pakę, zobaczymy, czy coś ciekawego z niej dostanę. I gówno! No tak. Standardowo. Ale przynajmniej 260 tych. 260 tej waluty, także prawie 15 tysięcy jest. Jeżeli w przyszłym odcinku nie będę miał czegoś naprawdę dużego przygotowanego, to otwieramy tą paczkę. Po prostu. I nie czekam jednak na dwie, tylko sobie otworzymy tą paczkę. Chyba na wszystkie jest... A, po 5%, czyli jest całkowita losowość. No dobra, no to słuchajcie, ja wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas i odcinek wam się spodobał. Co to jest? O! Pagoda Garden. O, 4000 to kosztuje. Nie wiem czemu aż tyle. Solid Gold Plus. O, takie coś też by dobrze było mieć. A czym się różnią te legendy? Czy one są silniejsze od tych legend stąd? No, bo tak to, nie wiem, one mają to samo obramowanie i tak dalej, ale ciężko powiedzieć. Dobra, dzięki za oglądanie, widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa.